Został na pozycji obrotowego Tobiasz Górski. Gogola do Janikowskiego. Świetnie teraz to rozegrali Puławianie, ale jeszcze lepiej w bramce Rafał Stachera. Teraz piłka nie dociera do Ignacego Jaworskiego. Jest w rękach Tomasza Kosznika. Kontra, ale Cincadze, ależ interwencja.
Tym razem to nie był dobry pomysł. Szansa na kontrę. Świetnie broni Dawid Balcerek. Zatrzymuje Jakuba Przybylskiego.
Reźnicki nie pokona w kontrze Wojdan. Wojdan też zatrzymany, ależ teraz popis z jednej i z drugiej strony.